Tryb hardcore jest jednym z najpopularniejszych trybów gry w Minecraft. Na YouTubie pojawia się wiele challenges z tym trybem związanych, które polegają na tym, żeby przeżyć ilość określonych dni na danym typie świata właśnie na tym trybie. I na YouTubie możemy się spotkać z takimi światami jak zwykły, pustynny, wodny czy na różnych modyfikacjach. Jednak ja dzisiaj podejmę się wyzwania, które dla mnie przynajmniej osobiście jest trudne, ponieważ będę próbował przeżyć na jak najwięcej na tym trybie na świecie oneblock. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest oneblock, już tłumaczę. Otóż na całym świecie jest tylko jeden blok, który niszczymy. I po zniszczeniu tego bloku otrzymujemy zniszczony blok i w jego miejsce pojawia się nowy. Dodatkowo co jakiś czas pojawiają się moby pasywne oraz agresywne w mniejszych lub większych ilościach, a naszym zadaniem jest zbudować sobie wyspę, niszczyć ten blok jak najdłużej i po prostu przeżyć też jak najwięcej. Więc skoro już wszystko wiecie, to chyba nie ma sensu przedłużać, więc zapraszam was do oglądania. Także ja już jestem na świecie i jak możecie zauważyć, jest jeden blok, tak jak wam we wstępie powiedziałem, także bierzemy się za jego niszczenie. Z pierwszego dirta rozbudowałem sobie platformę i zbierałem bloki dalej. Następnie zdobyłem też pierwsze drewno oraz skrzynkę, w której znajdowały się dwie sadzonki. Ze zdobytego drewna zrobiłem sobie crafting oraz półbloki, ponieważ dzięki nim będę w stanie budować więcej za mniej, ponieważ 3 bloki drewna to 6 slabów. Pojawiła się też pierwsza świnka, której postanowiłem zbudować zagrodę z dostępnych materiałów. Zrobiłem też sobie drewnianą siekierkę, żeby szybciej zbierać drewno i zdobyłem pierwsze wiadro z wodą. Stwierdziłem też, że za jego pomocą zrobię sobie szybko takie małe tutaj ulepszenie mojej wyspy, żeby sypkie bloki, takie jak żwir czy piasek, nie spadały i żebym mógł je normalnie zbierać tak jak wszystkie inne surowce. I dnia pierwszego nastąpił też pierwszy upgrade generatora. Dokończyłem też budowę zagrody dla mojej świnki oraz zbierałem bloki dalej i pojawiła się kolejna świnka, którą postanowiłem przepchać do zagrody. W międzyczasie pojawiła się też krowa. Ogólnie mój plan był taki, żeby mieć po parze każdego zwierzęcia, jakie uda mi się zdobyć. Rozmnożyłem też przy okazji kurczaki i dostałem z nich achievement oraz zasadziłem pierwsze sadzonki na swojej wyspie. Dnia drugiego nastąpił kolejny upgrade generatora i mogłem już zacząć zbierać stone'a. Było to dla mnie bardzo wysokie osiągnięcie jak na ten moment, ponieważ dzięki temu mogłem zdobywać sobie kamienne itemy. W międzyczasie też zacząłem budować pierwsze miejsce pod farmę jedzenia, które będzie moim głównym źródłem pożywienia, oraz zrobiłem siekierkę i łopatę i wróciłem do dalszej budowy farmy. Zasadziłem też pierwsze nasionka i zabrałem się za ścinanie drewna, które wyrosło do tej pory.
Zrobiłem też tarczę i pojawiły się pierwsze moby, które nie ukrywam były problematyczne, no bo to pierwsze moby, ale finalnie udało mi się je pokonać. Zbudowałem też taką małą konstrukcję, która sprawiała, że moby nie uciekną i będzie mi łatwiej się z nimi bić. I jak możecie zauważyć, działała ona bezbłędnie. Dnia trzeciego oświetliłem też sobie wyspę, żeby żadne moby mi się tutaj nie respiły i żebym miał ciszę i spokój w nocy i mógł sobie normalnie tutaj kopać. I nastąpił kolejny upgrade generatora. Zrobiłem też sobie nowy żelazny kilof oraz żelazną klatę, a kolejnym poziomem były śnieżne równiny czy coś takiego, no ogólnie po prostu ten śnieżny biom. Pojawiły się też streje, które trafiły mnie strzałą, ale na szczęście odbiłem te strzały i je zabiłem. Potem zrobiłem też sobie nową żelazną bańkę i wróciłem do kopania i oswoiłem sobie pieska. Dnia czwartego pojawiła się pierwsza fala mobów, z którą na szczęście udało mi się rozprawić i po dłuższych takich mini problemach mogłem wrócić do kopania. Zrobiłem też sobie żelazne spodnie i miałem już prawie cały set. I tak sobie kopałem i oswoiłem sobie nawet drugiego pieska. I w międzyczasie dodałem też ziemniaki do swojej farmy oraz wyrosłem pierwszą pszenicę. Dodałem też dywany do zagrody, żeby łatwiej mi było z niej wychodzić i w nocy dnia czwartego dostałem kolejny upgrade generatora. Był to biom, na którym mogłem znaleźć głównie bloki, takie jak piasek i pryzmaryn. Zacząłem też budować ze slabów do kolejnej warstwy mojej farmy i to samo robiłem dnia piątego. Rozbiłem też lód, z którego dostałem wodę i zebrałem do tą wcześniej pozyskaną, dzięki czemu miałem nieskończone źródełko na oneblocku. Ważny taki mini achievement i zdobyłem też pierwsze diaksy. Rozbudowałem też swoją platformę z drzewem, żeby powiększyć swoje zyski oraz kopałem w nocy następnie dalej. Tutaj pojawił się Guardian, ale na szczęście nie stanowił on dla mnie problemu, mimo iż się wydostał ze swojej klatki, a ja przykryłem wodę półblokami, żeby łatwiej było mi się tam poruszać. Następnego dnia pojawił się Elder Guardian, no i to był już mały problem, ale na szczęście po krótkiej walce i mocnym obiciu spadł sobie z wyspy, a ja mogłem wrócić do swojego ulubionego zajęcia, którym było nic innego niż kopanie. Obiecuję, że w następnych odcinkach będzie tego mniej. Tutaj zacząłem robić taką konstrukcję, która uchroni mnie także przed innymi mobami rozmiarów Guardiana, żeby po prostu bezpiecznie mi się kopało. Sprowadziłem też pierwsze świnki do zagrody i je rozmnożyłem. No i pojawił się nowy Elder Guardian, jak możecie zauważyć, został tam uwięziony i udało mi się go zabić. Dzień siódmy to nowy level generatora, już kolejny, i był to dżunglowy dungeon. Dużo kobla, mossy stone'a i tak dalej, i tak dalej. Oraz zacząłem też dnia siódmego znowu powiększać swoją wyspę, ponieważ było mi nie dość, te drewno, które miałem, nie wystarczało mi. Zebrałem też pierwsze sztuki wyrośniętej pszenicy i rozbudowałem swoją farmę ziemniaków. Przykryłem ją następnie półblokami i sprowadziłem krowy do sąsiedniej zagrody obok świn. Otoczyłem też całość płotkami, żeby mieć pewność, że jako tako nie wylecę z tej wyspy i znowu przykrywałem farmę półblokami. Zrobiłem też sobie swoje pierwsze łóżko na tym świecie, rozmnożyłem znowu krowy I kopałem dalej. Pojawiły się też weksy tego dnia, no i nie ukrywam, na początku był to mały problem, one mi też będą sprawiały problemy w późniejszym czasie. Ale to jak możecie zauważyć, biłem się z nimi i biłem, ale udało mi się je pokonać i wróciłem do dalszego niszczenia bloków. Pojawiły się też wiedźmy i zacząłem z nimi walkę, ale nagle dostałem dwa mocarne poisony. Trochę spanikowałem wtedy, zacząłem jeść, ale uświadomiłem sobie, że ej, przecież mogę wziąć mleko od krowy. Także to zrobiłem, szybko wypiłem mleko, które usunęło mi efekt trucizny, wziąłem sobie kolejne tak na przyszłość i dokończyłem sprawę z wiedźmami. Zrobiłem też sobie nową tarczę, ponieważ tamta już trochę przeżyła, nie ukrywamy, była na bardzo wykończeniu i znalazłem kolejnego diamenta. W nocy pojawiły się kolejne wiedźmy, ale walka z nimi nie stanowiła dla mnie problemów. Z weksami też jakoś zbytnio większych problemów nie miałem. Znalazłem też sugarcane'a, który naprawdę później mi się przyda i postanowiłem go od razu posadzić. Zabiłem też kolejne wiedźmy, tutaj jak możecie zauważyć dostałem od nich poisona, mój piesek też, ale przeżył i dostałem dzięki temu też kolejny upgrade generatora. Zrobiłem sobie pierwszy diamentowy kilof i kolejnym biomem, na którym kopałem, była czerwona pustynia. Pojawił się też Wonder Trader, który nie miał jednak w swoim asortymencie nic ciekawego. Ze zdobytych diamentów zrobiłem sobie diamentową klatę, żeby lepiej mnie chroniła. Wiadomo, zawsze coś. I pojawił się też pierwszy villager i postanowiłem zaprzestać wszelkich czynności, żeby go zabezpieczyć, ponieważ one to później te villagery to będzie game changer. Tyle wam powiem. Zacząłem więc dobudowywać platformę, otoczyłem ją płotkami na dwa kratki wysokości, tak żeby villagerzy na pewno mi nie wypadli i dobudowałem też nową platformę dla zwierząt obok tych istniejących. Dodałem też grass block i trawa mogła rosnąć i zacząłem sprowadzać pod koniec dnia 10 villagera do swojego nowego mieszkania. Zabudowałem go i jeden z nich już był bezpieczny. Pojawił się nagle pillager, ale bez kuszy i mnie nie atakował. Miła odmiana. Pojawił się też kolejny Wonder Trader, ale niestety on również nie miał w asortymencie swoim nic ciekawego, co mnie interesowało. Dlatego zlekceważyłem go i kopałem dalej. Następnie pojawiły się typki z siekierami, które na szczęście udało mi się zabić bez większego problemu. Potem Monster Party, czyli taka fala mobów, też sobie z nią poradziłem łatwo, dzięki mojemu tutaj wynalazkowi i wkopałem sobie na spokojnie dalej. Pojawił się też nagle drugi villager i widziałem, że to jest ten moment, kiedy będę miał dwóch villagerów i będę mógł rozwinąć ich populację. Jednak zanim to sprowadziłem sobie szybko dwie owce do zagrody obok, którą wybudowałem przed chwilą i zabrałem się za transportowanie drugiego z villagerów. Przez przypadek go też uderzyłem, ale na szczęście udało mi się go sprowadzić bez żadnych turbulencji. I mam nadzieję, że podróż była przyjemna i poszedłem sobie spać. Dnia 12 zacząłem zbierać plony z swojej farmy pszenicy, ponieważ trochę już było i rzuciłem chleb villagerom, żeby ci zaczęli się rozmnażać. Zabiłem też sobie husky, które nie były dużym wyzwaniem i pojawił się też nowy, mały villager. Zacząłem też zbierać sobie cobble różnego rodzaju, ponieważ miałem zamiar wykorzystać go do budowy swojego domku. Ale o tym, co zbuduję, więcej za chwilę.
Zacząłem natomiast dobudowywać platformę, na której cała budowla będzie się znajdywać. Następnie tą całą platformę zacząłem wypełniać i zacząłem stawiać domek. Był on w takim stylu halloweenowym, ponieważ wtedy, kiedy to nagrywałem, było Halloween, więc stwierdziłem, czemu by nie, takie nawiązanie do aktualnego czasu, który jest. Potem zrobiłem sobie taki szkielet z pieńków drewnianych i zrobiłem podłogę jak szachownicę. Pozdrawiam w ogóle wszystkich fanów szachów. Dałem też w oknach żelazne kraty, tak żeby klimacik był, jednak no trochę żelaza to kosztowało i później z tym żelazem będę miał małe problemy. Ale nie martwiłem się tym na razie i zacząłem wypełniać ściany oraz zabiłem pająki, które narespiły mi się na wyspie. Ściąłem też trochę ciemnego drewna, ponieważ zabrakło mi świerkowego i nastąpił też upgrade generatora na kolejny poziom, biom netherowy i tutaj będą naprawdę ciekawe akcje, ostro, gorąco i to dosłownie gorąco, także oglądajcie. Zacząłem też wykładać dach ze schodków z ciemnego drewna, żeby już powoli mieć jako takogo zrobionego, a tak wyglądał jego zarys. Postanowiłem szybko go poprawić i po chwili wyglądał tak. O wiele lepiej i równo. Kontynuowałem więc dalej wykładanie dachu i pod koniec dnia 15 udało mi się cały dach skończyć. Mogłem zająć się drugim piętrem w swoim domku, czyli takim poddaszem. Za pomocą schodków zrobiłem też takie dziury w podłodze, które moim zdaniem idealnie wpasowały się do klimatu. Możecie dać znać w komentarzach, jak takie dziury w podłodze wam się podobają, oraz dodałem pnącza. Zawiesiłem też na łańcuchu latarenkę, dodałem ją też w kuchni oraz postawiłem piecyk i kanapę. Dodałem także skrzynki do przechowywania itemów oraz szafę na strychu, a następnie schodki, żeby wszystko wyglądało milej dla oka. Zebrałem też sobie sugarcane'a i rozmnożyłem sobie świnki z zagrody. Zebrałem też całe wyrośnięte pole pszenicy i postanowiłem nakarmić nim owce oraz krowy. Przy okazji ulepszyłem też swój generator tutaj dookoła na taki mniej łatwopalny, jednak i to nie wystarczyło, o czym przekonacie się za chwilę. Drewno nie jest dobrym budulcem na biomie netherowym. Dodałem także pajęczyny w rogach swojego domku, żeby to ostatecznie dopełnić klimat i trochę sobie pokopałem tego bloku. A tak prezentował się mój domek. Zrobiłem sobie też siekierkę diamentową, żeby ulepszyć swoją walkę oraz zabiłem za pomocą łuku hogliny, które zamieniły się w zogliny. Następnego dnia na wyspie pojawił się gast, ale trafiłem go i za to dostałem achievementa za przetransportowanie gasta do Overworlda i zabicie go, więc dzięki temu trybowi ominąłem jeden z najtrudniejszych achievementów w grze. Znalazłem też przy okazji trzeciego debrisa, którego wykopałem, a po chwili i czwartego, co oznaczało, że mogłem już sobie zrobić sztabkę netherite'u, którą jak możecie zauważyć właśnie craftuję i dodałem ją sobie na klatę, pierwsza część netherite'owego seta. Mimo iż miałem tylko jedną część, wyglądałem jak prawdziwy gigachad.
No i jest ta sytuacja, o której wam mówiłem. Drewno nie jest dobrym budulcem, zaczęła się fala mobów, blazy zaczęły podpalać wszystko, gaz strzelał z dystansu. No ogólnie był mały problem, cała platforma z drzewem się jarała. Dostałem kryta od piglina, dlatego zacząłem uciekać i porobiłem go dookoła domku, ale niestety moja platforma z drzewem no nie przeżyła zbytnio tego ataku i prawie cała została zniszczona. Było mi z tego powodu smutno, ale stwierdziłem, że muszę się pozbierać i rozbudowywać wyspę dalej. Dlatego postanowiłem poświęcić trochę czasu na jej odbudowanie i ulepszenie. W pierwszej chwili zabrałem się za ulepszenie generatora na bardziej wytrzymały, jeszcze niż od tego co był, oraz zacząłem robić próg antyzapalny z kobla, przez to, że nawet jak ogień się rozprzestrzeni od części z generatorem, to nie rozprzestrzeni się na część z drzewnem, co było według mnie dobrym zagraniem. Dobudowałem też taki mini daszek, żeby moby typu blazy nie wylatywały i nie latały po całej wyspie, bo bardzo by mi to ułatwiło z nimi walkę. Oraz zabrałem się za łatanie platformy z drzewami, która po chwili przypominała już swój pierwotny stan sprzed awarii. Zrobiłem też sobie Fletcher Table i zabrałem się za interesy z villagerami, ale zanim to, to najpierw sen. I zabrałem się za szukanie mendingu u villagera. Udało się pod koniec dnia 19 ten mending znaleźć i to w dosyć stosunkowo niskiej cenie. Dzień 19 to było znowu kopanie na generatorze, nawet obsydian się pojawił, oraz ghast, z którego zabiłem odbijającego pocisk i dostałem przy okazji achievementa. Kolejny achievement. Nice. Przy okazji dnia 20 znalazłem totalnie overpower skrzynkę z trzema debrisami, które na pewno mi się przydadzą i ich nie zmarnuję, uwierzcie mi. Oj nie, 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 nie. I przy okazji nastąpił też kolejny upgrade generatora. Już dużo tych leveli było, już sam nie liczę, ile ich jest. Zacząłem też budować portal do Netheru i kopałem sobie trochę kwarcu na nowym biomie. Pojawił się też szkieletowy koń, którego postanowiłem sobie zachować na jakiś czas, oraz zombie koń, z którym postanowiłem zrobić dokładnie to samo. I udałem się też na eksplorację Netheru, jednak nie było w nim zbytnio nic ciekawego. W Overworldzie mój set naprawdę wymagał naprawy, no jak sami możecie zauważyć, mało było tego żelaza, które zużyłem wcześniej na kraty, ale jakoś trzeba było sobie radzić. Nastąpił też upgrade generatora, co było też kolejną dobrą wiadomością i był level Strongholds taki mniej więcej, co oznaczało, że naprawdę zbliżamy się do endu i miałem nadzieję, że może w tym odcinku uda nam się zabić smoka, a jeśli nawet nie, to chociaż część, dojść do portalu. Creeper też również wysadził moją wyspę, ale na szczęście szybko się odbudowałem. Zrobiłem też sobie nowy diamentowy kilof oraz diamentowe buty. Pojawili się też i przywoływacze z weksami, no i to był dla mnie naprawdę duży problem. Zaczęli mnie bić tymi weksami, te weksy wszystkie masakra. Jednego udało mi się zestrzelić z łuku i udało mi się nawet podnieść z ich dwóch totemy, które od razu założyłem. I bardzo dobrze, ponieważ po chwili padł mi pierwszy z nich. I jak możecie zauważyć, było naprawdę tragicznie. Wziąłem drugi, padł drugi, ale na szczęście udało mi się sytuację opanować i mogłem wrócić do kopania. Naprawdę było gorąco.
Zrobiłem też sobie nowe żelazne spodnie oraz baniaka, dzięki czemu stan mojej zbroi wyglądał lepiej, no i naładowany creeper tym razem wybuchł, zniszczył mi rzeczy i mój pies skoczył za rybikiem, który się pojawił. I mój piesek umarł. Ten z pierwszych dni zginął. Odszedł. Było mi z tego powodu naprawdę bardzo smutno, ponieważ byłem do tego psa naprawdę przywiązany, więc postanowiłem uczcić pamięć o nim i wybudować mu symboliczny nagrobek. Zanim jednak to, zrobiłem szybkie porządki w skrzynkach i je odbudowałem, żeby się nie zniszczyły, oraz dodałem tabliczkę z imieniem psa, którego nazwałem tak pośmiertnie, i dałem znicz. Możecie swoją drogą zostawić znicz też w komentarzu dla niego. Swoją drogą, następnego dnia zabiłem też przywoływacza i dostałem z niego totem nieśmiertelności, który tym razem mi nie padł i mogłem go zostawić na później. Co naprawdę było progresem wielkim i mogło naprawdę dużo przesądzić o przyszłości. Zrobiłem też sobie kowadło, którego nie miałem, kupiłem mending, dałem go na netherite'ową klatę i nastąpił kolejny upgrade generatora na level The End. Wiedziałem, że po tym levelu najprawdopodobniej już będzie portal, dlatego z wielkim zapałem wziąłem się po prostu za kopanie tego generatora, żeby chociaż dotrzeć do endu, żeby chociaż mieć na tej wyspie ten portal w tym odcinku. W międzyczasie też myłem się z endermitami, nadałem sobie mending na diamentowe buty oraz zrobiłem sobie diamentową bańkę. I kopałem dalej, był już ostatni dzień, dzień 25. Wiedziałem, że naprawdę chciałem dobić ten portal, więc kopałem ile sił po prostu w myszce, wciskałem ten lewy przycisk myszki, z nadzieją, że uda mi się to zrobić. Zabiłem też endermany, żeby pozyskać z nich perły do odpalenia portalu, ale niestety nie udało mi się go odpalić. A tak prezentowało się wszystko, co udało mi się osiągnąć przez te 25 dni.
Niestety w tym odcinku nie udało mi się przejść Minecrafta, ale się tym nie załamywałem, ponieważ wiedziałem, że na pewno zrobię to w kolejnym odcinku. A jeśli nie chcecie, żeby ten odcinek was pominął, to zachęcam was do subskrypcji kanału oraz jeśli filmik wam się spodobał, do zostawienia łapki w górę oraz podzielenia się swoją opinią w komentarzu. A ja już się z wami żegnam, do następnych, trzymajcie się, narka.